Witam. dwudziestego ósmego styczeń dwa tysiące jedenastego. Dzisiaj troszeczkę o strachu. O strachu, który ma wielkie oczy, prawda? Jest takie powiedzenie, strach ma wielkie oczy i oczywiście nie ma tu żadnej przesady, bo ma te oczyska olbrzymie. E, najbardziej destruktywna, najbardziej rozwalająca nas, najbardziej, e, no, negatywna emocja to właśnie strach. I okazuje się oczywiście, że to wszystko to jest jakaś wielka imaginacja. To wszystko to jest gra naszego umysłu. Dlatego, że na dziesięć sytuacji, których się obawiamy, dziesięć sytuacji, które gdzieś nas paraliżują, dziewięć nigdy nie będzie miało miejsca. Tak to wszystko wygląda. I teraz trzeba robić wszystko, wszystko robić naprawdę, żeby nie poddawać się strachowi, żeby strach nas nie paraliżował. Czyli pierwsza sprawa, no to mieć konkretne cele. Ilekroć czujesz, że dopada cię jakiś lęk, dopadają cię obawy, umiej przenieść wzrok na to, po co robisz to, co robisz. Umiej spojrzeć dalej. Umiej spojrzeć, że ten dzisiejszy dzień jest tylko częścią całego twojego planu i w różny sposób może przebiec. Po prostu nie dawaj się strachowi. Nie dawaj się strachowi, dlatego że on paraliżuje, on z nazwy paraliżuje, bez względu na to, co dana sytuacja przyniesie. Bądź poszukiwaczem dobra w każdej sytuacji. Wówczas będziesz na każdą sprawę, na każdą sytuację patrzył z tej pozytywnej, z tej dobrej strony i z każdej sytuacji wyciągniesz coś budującego, dobrego. Panuj nad strachem, bo naprawdę ma wielkie oczy. John Maxwell opowiada historię związaną z tym, jak w czasie prowadzonego spisu mieszkańców jeden z prowadzących szedł dzielnicą, w której były piękne domy i na każdej bramce był taki napis: uwaga, zły pies, prawda? I kiedy doszedł do ostatniego domu, oczywiście ostrożnie, ze strachem, żeby tam gdzieś nie, nie, nie wejść do środka, wyszedł z tego domu facet z takim maluśkim pieskiem, prawda, za nim goniącym. No i ten mówi: wszędzie tutaj takie tablice, uwaga, zły pies, boję się wchodzić. On mówi: nie, nie jest taki zły, o, taki maluśki, prawda. O, to dlaczego te tablice są? No one nam wystarczają za te wielkie psy. Czyli strach w naszym życiu jest taka tablica. Ja... Strach w naszym życiu to taka tablica ostrzegawcza, prawda? Działa jak tablica ostrzegawcza. Pokonujmy strach, nie dajmy się strachowi, dlatego że <clears throat> jesteśmy w stanie go pokonać bez żadnego problemu. Idę dalej, na razie.